Na początku jak zwykle jakieś pozdrowionka. A zatem przechodzimy do losowania. A zwycięzcą konkursu zostaje Kuba Wiśniewski, nick w grze Makowy. Gratulacje dla zwycięzcy. No to lecimy. Jakiś czas temu dużo osób pisało mi, żebym nagrał wyprawę na Jotuna, jakiś poradnik, jak zbijać Jotuna, w jakim eku. No to macie tutaj wyprawę moją surą, bez alchemii będę go zbijał tego Jotuna. I tutaj tak, jak dostać się na Zaklęty Las? Wchodzimy na Zaklęty Las y, przez świątynię Ochało, zbijając Strażnika En-Tai, który się tam respi losowo po tych zamkniętych. Za chwilę wam dodam ponumerowaną mapkę, gdzie ten boss się respi. I tutaj tak, jakie żywioły działają? Żywioł lodu i żywioł wiatru. Polecam ubierać się na wiatr i silne na diabły mieć, żeby jak najwięcej bić tutaj. Tutaj macie mapkę tej świątyni Ochało, w których miejscach respi się boss. I to jest początek świątyni Ochało. Ja już sobie bossa znalazłem, zaraz będę go zbijał. I tutaj z niego, jak go zbijemy, zobaczycie, pojawi się teleport i przez niego mamy pół minuty albo minutę na wejście, bo potem znika. Tak samo sam boss może nam też zniknąć, więc musimy go jakby szybko zbijać. Pojawił się teleport, wchodzimy na Zaklęty Las, tutaj jest właśnie początek Zaklętego Lasu i lecimy z misjami bez alchemii, po kolei wszystkimi, włącznie z zbijaniem bossa Bagjanamu, Władcy czy Jotun Thryma. I tutaj macie informację o Zaklętym Lesie, że wejście od dziewięć pięć levela, plus pokazane, jakie żywioły tutaj działają, że lodu, wiatru, silny na diabły, odporność um tutaj działa i tutaj macie te misje wszystkie wypisane. Sześć misji jest, bo ta siódma, ta chaos w Zaklętym Lesie, ona jest jednorazowa, to jest przeniesienie strażnika świątyni tutaj do Zaklętego Lasu, tego ducha ziemi. I tutaj na Zaklętym Lesie, robiąc te sześć misji, od pierwszy rekonesans do zabij władcy En-Tai, dropimy sobie ten kamień Driad, to jest ta wejściówka potrzebna na Jotuna i można sobie tutaj farmić cały czas, ile chcemy tego. Wszystkie misje zalicza nam normalnie w P T, Żeby wejść na Jotuna, potrzebujemy pięć osób w P T i każda z tych osób musi mieć ten kamień Driad. Ja już tutaj byłem wcześniej i mam misję już dropniętą apteczkę, którą muszę oddać, ale na innych postaciach robiłem od początku, więc na początku pierwsza misja to jest zabicie pięćdziesięciu wojowników En-Tai, później dropnięcie apteczki z druidów, potem dostarczenie tej apteczki do zwiadowcy lasu, później od zwiadowcy lasu dostajemy misję na zabicie pięciu metinów drzewnych stworzeń. Po zniszczeniu metinów wracamy do zwiadowcy lasu, on nam daje misję na dropnięcie Ros En-Tai z niszczycieli. Po dropnięciu Ros En-Tai wracamy do zwiadowcy, on nas wysyła do badacza lasu i badacz lasu każe nam zabić dwa razy władcę. Lecimy zabić pierwszego władcę, z niego dropimy szlachetne drewno, wracamy do badacza lasu, zabijamy znowu władcę, bo nam każe, dropimy drzewny szmaragd, oddajemy go badaczowi i dostajemy kamień driad, czyli wejściówkę na Jotun Thryma. I tutaj macie pokazane, że mam sześćdziesiąt cztery na wiatr, bez alchemii, w takim eku tam kamień ochrony daje dziesięć na wiatr. No więc tutaj macie wszystkie misje w przyspieszeniu wraz z robieniem na nowo jakby tych misji aż do Ros, bo tak się powinno robić, że robi się wszystkie misje, potem do Ros i wchodzi na Jotuna, żeby potem te Rosy dropnąć jakby na Jotunie. No, a tutaj jeszcze parę słów o nowym konkursie, w sumie takim samym jak w poprzednim odcinku, te same zasady, do wygrania tak samo pięćdziesiąt S M, jedna osoba wygrywa, like, komentarz ze swoim nickiem z gry, dokładny najlepiej, bo ja to będę pocztą wysyłał, żeby każdy to otrzymał. No i subskrypcja, nie?
It's not enough. I've given up. They're wielding guns, we've been taken over. Uncertain moves, let instinct choose their every move to leave us cornered. I know it's
A tutaj zbijanie władcy En-Tai, żeby dropnąć zniszczycieli z niego rosy do misji, ale te rosy chyba szybciej dropić w spocie zniszczycieli. Plus na władcę działa bonus silny na diabły, żeby więcej w niego bić, a żeby stać, no to odporność na lód potrzebujemy.
in hand, stand up, follow orders.
How cruel have we become to know what we have done tomorrow? Another one dear, you're not here. We watch them leave, leave our homes. We embrace steel, and now we know that we have control. Orient made, free our soul. Religions and a helmet so loud, shooting guns in the one man crowd. Geisha blades, wise and cold. No fun and no love and not proud. What they done in the lover's hometown.
I tu jest ta właśnie ostatnia misja na zabicie tych dwóch władcy od badacza lasu. I jak komuś nie chce się latać postaciami tam do niego na koniec, to może zawsze sobie go tutaj przyprowadzić, jak widzicie. I tutaj jeszcze macie pokaz mojego E Q całego z kostiumami.
And how we feel, no one can know. Identical, our virtues close and personal. So we have control. Take my soul. Religions and a helmet so loud, shooting guns in the one man crowd. Release my pain, one-handed love. No fun and no love and not proud. What they done in the lover's hometown. I'll be your leader to the other side. Now we ride inclined to die. Women like us, I've come to find, are seldom blind to life's many horrors. In strength they trust and keep in mind the people lost and left behind. Orient made, free our soul. Religions and a helmet so loud, shooting guns in the one man Geisha of blades, wise and cold. No fun and no love and not proud. What they've done on a lover's hometown. Sister of blades, take my soul. Hear the drums and they hum so loud. Shooting guns from a one-man crowd. Release my pain, one-handed blow. No fun and no love and not proud. What they've done on a lover's hometown. It's just a game, not a war. Hear the drums and they hum so loud. Shooting guns from a one-man crowd. We cannot gain as we lose more. No fun and no love and not proud. What they've done on a lover's hometown. Lightheaded, on edge. Why am I breathless? Too late to pretend. I'm not acting reckless. What you do to me, the tension is making little waves. You went and you messed up my gravity, threw off reality. Now I'm so restless. I was afraid that I'd never feel like my heart went through the ceiling. You got me shaking it, I don't know why. What a funny kind of feeling. Trying to fight it, then we collided, and I kinda like it, I never knew. Guess what I'm saying is, there's no explaining it. You brought back the butterflies,
I tutaj wchodzimy na Jotuna. Pierwszy boss do ubicia to jest Bagjanamu. Żeby dużo w niego bić, potrzebujemy siłę lodu, silne na diabła, bo silne na potwory, jak najwięcej. Plus żeby stać, odporność na lód i na umy potrzebujemy. I tutaj macie pokazane, co z niego wypada, od dziewięciu do jedenastu szkat.
the blue. Knock me off balance, stumble into you. Is this how it happens? What you do to me? I thought this was only make-believe. You went and you messed up my gravity, threw off reality. Now I'm so restless. I was afraid that I'd never feel like.
I w Bagjanamu hity po trzydzieści tysięcy, mając osiemdziesiąt dziewięć na diabły.
What a funny kind of feeling. Trying to fight it, then we collide.
I z Bagjanamu poleciało jedenaście szkat.
Guess what I'm saying is, there's no explaining it. You brought back the butterflies.
I tutaj teraz Jotun, sto dwudziesty trzeci poziom. Potrzebujemy odporność na ziemię i na umy, żeby stać na nim, a żeby więcej w niego bić, no to siła ziemi, silny na orki albo na potwory. Z Jotuna wypada od ośmiu do dziesięciu szkat, jakiś żółty lśniący odłamek, plus yangi. A co do yangów, to pamiętam, że tam bomba wypadała, paręset K K. I tutaj macie w przyspieszeniu zbijanie Jotuna bez alchemii. I tutaj jeszcze co do Jotuna, no to respi trzech niszczycieli i czterech uzdrowicieli. Cztery razy tych uzdrowicieli respi. I głównym naszym zadaniem jest zabicie tych uzdrowicieli, bo one respią mu H P. I potem już lightowo zabijamy tego Jotuna.
Brought back the butterflies. Could you just turn on my signal, push it full throttle, feel the vibration. Just take a ride downtown, drive that big sound to the right station. All the boys tell me I'm so delectably irresistible. If you play your cards right, I'll let you in the night. Put me on your pedestal. I'm like a race. Can you finish me? Oh, you know this show ain't over. Just pick up the key and unlock me. Oh, you know this show ain't over. Shut up for me, move your machinery, break this road in two.
Turn on my headlights, drive all through the night, come exhaust my fumes. It's an endless chase. Are you in the game? Oh, you know this show ain't over.
I Jotun zbity i poleciało osiem szkat i dwadzieścia pięć K K na głowę na trzy osoby, czyli siedemdziesiąt pięć K K plus minus. I teraz niestety wszystkie niszczyciele są zabite i wywali nas przed, y, świątynią Hao, bo jakby był tutaj jakiś niszczyciel, to by się padło, dało w mieście, by się było na początku zaklętego lasu.
This feels really right, she said. You're not
I tutaj otwieranie szkat Jotuna, a potem Bagjanamu.
I want you so bad, and we can create anything, she said. I'll be your queen, You be my king, show this world what we have to say. He said, hold my hand, let's blow them away. When you see her there, it's imagination rotation. What is your romance? What's her intuition? Spin a little faster and master it down. He made an entrance to a Ferris wheel, boarded with a smile and no diamonds, and have her at the first glance when he shared his wish. Takes his hand.
Ze szkat Jotuna najlepsza to tytanka, a ze szkat Bagjanamu to niebieski barwnik. I tutaj macie pokaz całego dropu ze szkat Bagjanamu, a potem ze szkat Jotuna.
Heart nearly stops when she sees his face. Big brown eyes that baptized with a gaze, weaving words like a second nature. Revolution stories take his paper, needs her fix or else she can't sleep. Both their friends concerned inside to see shares all the sounds that make up
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
the power of our love.